When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj trochę chciałbym o takiej makroekonomii porozmawiać i o tym, co może mieć wpływ na rynek kryptowalut w najbliższych miesiącach, bo oczywiście rynek kryptowalut stał się już dość rozpoznawalny na świecie. Pieniędzy wpłynęło do tego rynku już naprawdę całkiem sporo, natomiast dalej on jest zdecydowanie na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o ten łańcuch pokarmowy w ekosystemie finansowym ogólnoświatowym. No i jednak dużo rzeczy z zewnątrz, dużo czynników z zewnątrz ma na niego wpływ. No i dzisiaj chciałbym poruszyć parę tych zewnętrznych czynników i powiedzieć Wam, o czym sobie myślę, kiedy analizuję również rynek kryptowalut tak globalnie, kiedy patrzę na to, czy już wchodzić ze swoimi stablecoinami w ten rynek, czy jeszcze się wstrzymać i trochę poczekać. Bo to, co się, to, czego się nauczyłem w ciągu ostatnich lat na rynku kryptowalut, to to, że cierpliwość daje najlepsze wyniki, zarówno jeżeli chodzi o wejście w pozycję, jak i o wyjście z tej pozycji. Bo nie chodzi o to, żeby wejść wszystkimi stablecoinami przy pierwszej lepszej korekcie, bo niektórzy mówili, że buy the dip to już jest pi-, przy pięćdziesięciu tysiącach dolarów na Bitcoinie, później czterdziestu, trzydziestu, dwudziestu, no i zobaczymy, gdzie będzie ten dołek tak naprawdę. Więc trzeba oczywiście dywersyfikować te swoje, mm, portfolio, ten swój kapitał i wchodzić również poziomami. Mm, dobra, tyle jeżeli chodzi o ten wstęp. No i to zobaczmy tak naprawdę, co tam się dzieje najpierw na rynku, a potem opowiem Wam o tych kilku kwestiach, które też mnie gdzieś tam dręczą. No a w międzyczasie możecie zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję na kanale, jeżeli jest, nie jesteście jeszcze na bieżąco z tymi materiałami. Na dole również obok przycisku subskrybuj macie przycisk wesprzyj, jeżeli chcecie wspierać tą moją pracę i dostać się na tą grupkę taką zamkniętą w Discordzie. To tyle, jeżeli chodzi o autoreklamę. Bitcoin, zaraz do niego przejdziemy, natomiast na razie patrzę sobie na Ethereum, bo Ethereum ostatnio trochę mocniej wyglądało od Bitcoina i nie chciało aż tak szybko spadać jak Bitcoin. No i w tym momencie puściło tysiąc sto dolarów, jest tysiąc dziewięćdziesiąt, kiedy ja to nagrywam, a wy ten film zobaczycie za parę dni dopiero, także bez tutaj oburzania się, że cena na rynku już jest wyższa lub niższa. Jestem w tym momencie w Singapurze. E, możecie zobaczyć relacje z tego kraju na Instagramie albo na Twitterze, będę wrzucał, może na YouTubie też, także tam macie linki wszystkie w opisie. Mm, Także Ethereum tysiąc dziewięćdziesiąt dolarów. Ja miałem porozstawiane zakupy na Ethereum jeszcze niżej, nawet tam do dwustu dolarów, gdyby jakiś flash crash się wydarzył na jakiejś giełdzie. Na razie pierwsze pozycje weszły za dziewięćset ileś dolarów. Do tych ośmiuset osiemdziesięciu dolarów, do tej ceny najniższej brakło mi chyba trzydziestu dolarów, jeżeli chodzi o wejście w pozycję.
Niestety aż tak nisko nie zleciało. Brakowało trochę dolarów, ale i tak jestem zadowolony na razie z zakupów. Natomiast mam poobstawiane najwięcej pozycji w granicach siedmiuset do sześciuset dolarów, bo sądzę, że jeżeli Bitcoin, do którego teraz przejdziemy, spadłby jeszcze poniżej tych siedemnastu i pół, mógłby się zatrzymać, zatrzymać w okolicach szesnastu do czternastu tysięcy, no to Ethereum też procentowo powinno jeszcze te dwadzieścia procent na przykład zlecieć do, do trzydziestu nawet procent, może i więcej, zobaczymy, jak tam się to szybko odbędzie oczywiście. I dopiero wtedy zobaczymy jakieś takie stabilniejsze odbicie, wybicie dołków oczywiście, tam wyklepanie tych dołków. Takie są moje oczywiście jakieś tam przewidywania, jeżeli chodzi o najbliższą cenę na tych kryptowalutach. Ale porozmawiajmy teraz, co tam się może ogólnie wydarzyć w ciągu najbliższych kilku miesięcy. Zacznę od Portfel Kowalskiego, taki kanał na YouTubie. Bardzo fajną rozmowę przeprowadził sobie z Kamilem Dudkowskim na Twitterze. W ogóle fajna jest ta opcja rozmów na Twitterze, że i najlepsze jest to, że można odczyt-, odsłuchać później sobie tych nagrań, więc to jest też bardzo duży plus tego rozwiązania. No i Kowalski zorganizował taką rozmowę z Kamilem Dudkowskim, człowiekiem, który no, na rynku krypto jest prawie tyle co Satoshi, dosłownie. Rozmawialiśmy ostatnio sobie na Twitterze, pisaliśmy do siebie i, i tam coś o bankach rozmawialiśmy i tak dalej. On mówi, kurde, w sumie to jestem od dwa tysiące dziesiątego roku na rynku krypto, bo w dwa tysiące dziesiątym roku
Bank H S B C już mu zbanował konto.
bankowe za to, że korzystał z kryptowalut, nie? Także naprawdę, nie wiem, bardzo, bardzo długo w tym rynku krypto jest. Na emeryturze kryptowalutowej, z tego co mówił na Krypto Silesii, no i zwiedza świat. Z racji tego ma też bardzo dużą wiedzę na temat tego rynku. I rozmawiali tutaj panowie o teorii supercyklu na Bitcoinie i o tym, czy Bitcoin może już nie mieć takich typowych czteroletnich cyklów, czyli dwa lata spadku, półtora roku wzrostu, później pół, pół roku nie wiadomo co się dzieje i znowu spadek, znowu wzrost i tak dalej. Plus te szczyty oczywiście bardzo takie ostre, bardzo takie wysokie. Jeżeli chodzi o ten wysoki, ostry szczyt, to już nam się to nie udało podczas tej hossy, bo ten szczyt był jak widać płaski. W maju mieliśmy kilka podbić tak naprawdę do maksymalnych wartości, ale można było spokojnie w ciągu miesiąca, półtora sobie z tej pozycji wyjść, jak się okazało po czasie oczywiście, tak? Więc tutaj ten ostry szt-, ostry szczyt już nie nadszedł. Poza tym cena od poprzedniego A T H nie urosła dziesięcio-dwudziestokrotnie, jak każdy obstawiał, tylko urosła tam około trzech i pół raza, więc tutaj też ten wzrost jest zdecydowanie mniejszy. No i jeżeli chodzi o teorię sup-, supercyklu, to mówi się o tym, że weszły instytucje z kapitałem do rynku krypto. Instytucje do czego są przyzwyczajone, jeżeli chodzi o rynek tradycyjny? Że zarobią w ciągu roku dziesięć, piętnaście, dwadzieścia procent. Jak zarobią dwadzieścia pięć albo trzydzieści, to jest wow, super, jesteśmy fajnymi graczami na rynku i naprawdę dostaniemy potężne premie za te nasze wyniki. A tutaj przyszły te instytucje na rynek krypto, widzą, że w ciągu paru miesięcy mogą zarobić na przykład sto, dwieście, trzysta procent. Mówię tutaj oczywiście o tym spadku który odbył się w maju, tak? Mieliśmy spadek w maju, zleciała cena do trzydziestu tysięcy. W ciągu kolejnych paru miesięcy mogły zarobić no ponad, ponad dwa razy, tak? Ponad dwieście procent w ciągu kilku miesięcy. No to dla ich oczywiście przełożonych taki wynik to jest wow, coś nieprawdopodobnego. I może się okazać tak, że te cykle, które w tym momencie widzieliśmy na Bitcoinie przez ostatnie lata, już się skończyły. I teraz bardzo szybko to się przemieni na tradycyjny rynek i będzie krótki spadek, ale intensywny, konsolidacja, pewna akumulacja środków przez te instytucje. I to będzie też nasza okazja do tego, żeby wejść w daną pozycję. I później dość szybki wzrost i znowu tam będzie można sprzedać te swoje asety, znowu zrzucić na tych, którzy wchodzą na hypie, bo wszystko zaczyna rosnąć, no to my też wchodzimy i znowu gdzieś tak się pobujać chwilę na dołkach, zakumulować kryptowaluty i znowu ciśniemy do góry. No jeżeli ta teoria miałaby się sprawdzić, no to oczywiście ten zrzut tutaj był trochę dłuższy, zdecydowanie nawet dłuższy niż ten, który się odbył teraz. Przypomina on bardziej tą tradycyjną bessę i ten tradycyjny cykl, który długo trwa, przez długi czas kryptowaluty spadają, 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 gdzieś tam tutaj się uformuje dołek i dopiero od niego będziemy spokojnie sobie wzrastali na cenie bitcoina oraz innych kryptowalut. Bo jeżeli ten super cykl miałby się powtórzyć, no to naprawdę powinniśmy teraz może mieć jeszcze jeden szybki spadek i bardzo dynamiczne odbicie. Tylko z racji tego, co powiedziałem na początku, że kryptowaluty są na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o łańcuch pokarmowy w ekosystemie finansów, no to może nie być tego kapitału, może nie być chętnych po prostu do tego, żeby tą cenę odbudować. Bo z racji tego, że kryptowaluty to nie tylko finanse, ale to hype, to marketing, to całe nastawienie do rynku kryptowalut musiałoby się również odbudować. A tego nie odbudowuje się w ciągu dwóch tygodni, trzech tygodni. Na to potrzeba co najmniej kilku miesięcy, żeby takie no, w społeczeństwie, że tak powiem, objawy pozytywizmu gdzieś tam zaszczepić, że ludzie będą znowu nakręceni po prostu jak Polacy na czereśnie promocji i żeby ci ludzie się znowu rzucili na te kryptowaluty. Bez tego, no wydaje mi się, że takiego szybkiego odbicia nie zobaczymy. Także teoria supercyklu jest oczywiście ciekawa, czy do niej dojdzie, no to zobaczymy. Całość rozmowy można sobie wysłuchać na kanale Portfel Kowalskiego i tam porównacie sobie wasze przemyślenia w tym temacie do tego, co myśli na przykład Kamil oraz Kowal. Dobra, kolejna sprawa. Te około jeszcze kryptowalutowe doniesienia różnego rodzaju mówią o tym, że pewne duże firmy chcą Tethera ubić. Chcą Tethera zniszczyć, chcą doprowadzić do tego, że depek potężny stanie się na Tetherze. Nie będzie on warty dolara, czy nawet dziewięćdziesięciu dziewięciu centów, a spadnie do sześćdziesięciu, siedemdziesięciu. No jeżeli w przypadku powiedzmy takiego stablecoina U S D N nie ma tam dużego kapitału powiedzmy w samym tym ekosystemie oraz też kapitalizacja tego stablecoina jest stosunkowo mała, i są pewne algorytmiczne tutaj mechanizmy, które potrafią przywrócić ten peg przy tak niedużym kapitale w krótkim czasie, to jeżeli chodzi o Tethera, no tam pieniędzy już jest zdecydowanie więcej. Tether to jest kilkadziesiąt miliardów dolarów w tym momencie kapitalizacji. No i on oczywiście nie jest algorytmicznym stablecoinem, jest stablecoinem, który powinien być poparty w dolarze. Jak wiemy, już od samego Tethera nawet nie jest on poparty w stu procentach w dolarze, ale Tether w tym momencie nie boi się o żaden swój upadek, wie, że jest atakowany z różnych stron i zdając sobie z tego sprawę, dokonuje pewnych tutaj rotacji kapitału, który ma zablokowany, no bo tak jak już wiemy, wszyscy nie posiadają ani sto procent gotówki, posiadają różnego rodzaju jakieś tam akcje, obligacje. Był oczywiście F U D na Tethera mówiący o tym, że mieli jakieś akcje chińskich spółek, które poleciały na dół, że mieli w ogóle nieruchomości w Chinach, które oczywiście no, ze względu również na Everdome przeżywały, przeżywały bardzo duże spadki na swoich wycenach, nawet nie bardzo duże, praktycznie załamanie tych firm. No ale Tether się z tego wszystkiego oczywiście wycofał, powiedział, że nie, no takich pozycji to my nie mamy. Natomiast i tak mamy trochę bardziej ryzykowne portfolio niż chcielibyśmy mieć. I teraz bardzo dużo cze-, bardzo dużą część kapitału przerzucają właśnie w jakieś tam obligacje amerykańskie, w te bezpieczne aktywa, żeby one tak czy siak na siebie zarabiały trochę, żeby ten pieniądz po prostu nie leżał na koncie bankowym, bo wtedy on by tylko tracił poprzez inflację chociażby i jakieś tam opłaty, które Tether musi płacić bankom różnego rodzaju za deponowanie takich dużych środków. Więc Tether teraz tak czy siak stwierdził, że przechodzi w jeszcze bardziej spokojne aktywa, takie bezpieczne, które może nie dadzą im tyle zarobić, ale jednak utrzymają to bezpieczeństwo tej firmy. Natomiast nie sądzę, żeby zagrywka pod zabicie Tethera w ogóle miała komukolwiek pójść na rękę. To znaczy, krótkoterminowo ok, doszło do, do, do paniki, czy by Bitcoin poleciał to the moon, czy właśnie do zera, tego nikt z nas nie wie, jakby się rynek zachował, jakby ludzie spanikowani po prostu zareagowali, gdzie przerzucili swój kapitał. Natomiast tak na dwa, trzy, cztery lata może rynek krypto by znikł po prostu z powierzchni ziemi. Dla mnie tak by to wyglądało, że zostałby naprawdę tak zmieciony rynek krypto przez upadek Tethera, że spotkalibyśmy się tutaj dopiero za parę lat. Także wydaje mi się osobiście, że nikomu nie jest na rękę, nawet ich konkurencji, czyli Circle, nie jest na rękę to, żeby Tether upadł, ale pff, to są tylko moje oczywiście domysły. A z drugiej strony mamy właśnie ten U S D C no, od Circle'a i tutaj też Gerald Davidson wyrysował taki graf mówiący o tym, że U S D C też może upaść przez to, że e, sam deponując pieniądze na kontach bankowych różnych tutaj banków musi płacić około pięć procent rocznie takiej stopy procentowej za trzymanie tego kapitału tam. Później te U S D C idą do różnych innych bardziej i mniej bezpiecznych firm, takich jak na przykład Celsius, oczywiście Voyager, BlockFi i tak dalej. Oni na tych środkach ostatnimi miesiącami potracili jednak bardzo dużo pieniędzy, tutaj trzeba będzie to oddać, no i U S D C się niestety, ale e, zniszczy z racji tego, że te firmy potracą te pieniądze, tak? Więc tutaj też jest z drugiej strony taki atak na U S D C, może chciany, niechciany, tego już, em, nie wiadomo do końca, ale z racji tych pożyczek do firm wysokiego ryzyka, jak się okazało, nawet taki Celsius czy, e, Three Arrows Capital, które są niby dużymi funduszami, największymi na świecie, jeżeli chodzi o krypto, no to one też nie potrafią, jak widać, dobrze tym majątkiem dysponować. Niestety, niestety. Także to, że wy tracicie pieniądze, posiadając, nie wiem, w kryptowalutach sto dolarów albo pięćset dolarów, plus nie jesteście wcale gorsi od tych firm, które posiadają sto milionów czy dwieście milionów <laughs> w kryptowalutach, bo one też, jak widać, popełniają błędy i też przez bardzo długi czas nie potrafią wyjść ze swoich pozycji, nie? Także nie jesteście najgorsi, jeżeli chodzi o hodlowanie. Ważne, żeby się po prostu nie ustawiać na dźwigni z tymi waszymi pieniędzmi, wtedy nikt was nie zlikwiduje i wtedy dalej będziecie mieli tego bitcoina, to, że on w dolarze będzie mniej warty, no to już inna oczywiście sprawa. Dobrze, także tutaj sprawa Tether versus U S D C jest na pewno gorąca i to ten temat się będzie jeszcze rozgrywał przez najbliższe miesiące. Tak jak mówię, oby nie doszło do tego upadku. Dalej, już taki trochę szerszy kontekst, jeżeli chodzi o finanse, no to mamy real estate, mamy nieruchomości w Stanach Zjednoczonych. I tutaj widzimy, podobnie jak w Polsce, drastyczny spadek zarówno branych kredytów, jak i kupna nowych posiadłości, czy to domów, czy mieszkań. No naprawdę spadek niewidziany od wielu, y, miesięcy. Tak duży spadek ostatnio był ponad dwa lata temu. Także naprawdę Amerykanie, którzy oczywiście są zawsze all-in w nieruchomościach, nawet po tym krachu w dwa tysiące ósmym roku, kiedy wszyscy byli zalewarowani na nieruchomościach, no to dosłownie dwa lata, trzy lata odpoczynku było w tym segmencie finansów, a później znowu ciśniemy do góry, znowu wszyscy kupują nieruchomości. Teraz stopy procentowe zaczęły w Stanach Zjednoczonych rosnąć, jeszcze zaraz o tym troszkę opowiem. I ludzie hmm, zobaczyli, kurde, moja rata kredytu jednak jest całkiem spora, nie do końca mnie stać na to, żeby kupić kolejną nieruchomość albo w ogóle utrzymać tą, co kupiłem za resztkę pieniędzy. Więc pierwsze, na czym ci ludzie będą się skupiali, no to oczywiście jest tych swoich nieruchomości, a nie zakup jakichś tam kryptowalut, tak?
Utrzymanie.
Czyli inwestycja w jakieś ryzykowne aktywa. No i jeżeli chodzi o tą podwyżkę stóp procentowych, no to Fed planuje w lipcu, tak się mówi, podnieść o aż, aż zero przecinek siedemdziesiąt pięć punkta procentowego stopy procentowe. Jest to najwyższa podwyżka, ma to być najwyższa podwyżka od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Także najwyższa podwyżka od prawie trzydziestu lat, tak, od dwudziestu ośmiu, więc naprawdę no, będzie to duże wydarzenie, jeżeli Fed oczywiście tak te stopy procentowe podniesie, ale robią to wszystko po to, żeby walczyć oczywiście z inflacją.
Sądzę, że dojdzie do tej podwyżki stóp procentowych. Czy będzie to pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt pięć, nie wiem. Z drugiej strony rynek też już to mocno wycenia, bo już każdy o tym trąbi od miesiąca prawie, że tak będzie. Więc to też już może być w jakimś stopniu oczywiście w cenach. Natomiast pamiętajmy, że to wszystko, co my robimy na rynku, to się przekłada na życie normalne, zwykłych ludzi. Nas też. Bo my też idziemy do sklepu, też płacimy raty kredytów, jeżeli takie macie, też opłacacie, nie wiem, tam prąd, gaz i tak dalej. To wszystko koniec końców, to my tutaj widzimy i mówimy, a podniosą, nie podniosą, podniosą, nie podniosą, to przekłada się na realne dolary, realne złotówki wydane przez po prostu zwykłego Kowalskiego czy Smitha na koniec miesiąca. Więc no tutaj ta podwyżka będzie jednak znacząca i pewna część ludzi, która żyła na styku finansowym, może dostać po dupie i się na pewno nie rzucą na rynek kryptowalut, żeby inwestować, bo tych pieniędzy po prostu teraz nie mają. Aczkolwiek już pewne stany, że tak powiem, zaczynają rozdawać stymulusy kolejne, w zależności od ilości dzieci też jaką posiadacie, gdzie posiadacie swoją nieruchomość i tak dalej. Mówiłem o tym ostatnio na swoich newsach takich, że no już po tysiąc pięćdziesiąt dolarów nawet niektórzy Amerykanie mogą dostać stymulusa, takiego bezzwrotnego po prostu czeku z pieniędzmi, które mogą sobie wydać jak chcą. Więc już wracamy do ponownego rozdawnictwa, oczywiście nie jeszcze na takiej skali jak na kowidzie, ale już te pieniądze zaczynają trafiać do kieszeni obywateli całkowicie bez jakiegoś konkretnego powodu. Znaczy konkretny powód jest, oczywiście idą wybory, no to trzeba pomagać swoim wyborcom, żeby na nas głosowali, ale jest to pieniądz wydrukowany oczywiście pusto. Dobra, jeszcze przechodząc do człowieka, który w dwa tysiące ósmym roku obstawił oczywiście ten krach na nieruchomościach, czyli Michael Burry. Jest to człowiek, który no, przewidział cały ten krach, zarobił na tym chyba siedemset milionów dolarów, po czym zamknął swój fundusz, bo nawet ludzie, którzy zarobili potężne pieniądze, psioczyli na niego i nikt nie wierzył, że do tego załamania może dojść. No on wierzył i on w to poszedł all in, że tak powiem. Jeżeli chodzi o te stopy procentowe, Michael Burry mówi, że pod koniec roku Fed musi zdecydowanie zwolnić z podnoszeniem tych stóp procentowych. To nie oznacza, że w ogóle nie będzie podnosił, ale jeżeli miałby teraz podnieść o te siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, no to zmniejszy to do na przykład dwudziestu pięciu już tylko punktów bazowych, kiedy tylko i wyłącznie zobaczy pierwsze oznaki stabilizacji inflacji. To znaczy, jeżeli ta inflacja stanie w miejscu albo ta podwyżka pójdzie tylko, nie wiem, jedną dziesiątą procenta na przykład, no to od razu zaczną obniżać te podwyżki, aż dojdzie do tego, że w pewnym momencie, może za rok, może za dwa lata zaczną obniżać w końcu. Do tego dołożymy jeszcze dodruk kasy oczywiście, tak, po tym jak inflacja stanie w miejscu, no i znowu zaczynamy zabawę na rynkach finansowych od nowa. Ale czy to będzie jeszcze w tym roku? Bardzo ciężko powiedzieć. Pewne rynki pokazały przez chwilę oznakę jakiejś tam siły i zaczęły odbijać. Zaraz do tego przejdziemy oczywiście, ale po chwili już przyszły kolejne sesje i tutaj minus dwa procent, minus trzy procent, także to takie było raczej odbicie zdechłego kota.
Mm, no i tutaj oczywiście dodruk kasy. Mieli wycofywać tą kasę z obiegu, a jak widać po pierwszych takich wycofaniach, które naprawdę poszły na potężne kwoty, stanęli w miejscu i więcej kasy na razie Fed z rynku nie wycofuje. Także zobaczymy, co przyniosą kolejne tygodnie. Ym, jeszcze jedna informacja od Michaela Burry'ego właśnie, bo przewiduje też jeszcze większy krach, jeżeli chodzi o S and P pięćset. No tutaj można czytać sobie informacje na jego Twitterze, Cassandra B C, Michael Burry. To jest jego oficjalne konto, fakt faktem na Twitterze, bo dużo takich podróbek jest, ale to jest jego oficjalne konto. No i porównywał tutaj spadki na S and P pięćset w różnych okresach czasu i według niego, skrócę wam te wszystkie jego tweety, bo tych tweetów naprawdę było sporo, według niego S and P, jeżeli by miało spaść, tak jak to się w historii, że tak powiem, powtarzało, to ten spadek nie powinien się zakończyć na dwudziestu czterech procentach, a powinien sięgnąć kwoty tutaj około tysiąca siedmiuset, tysiąca ośmiuset, tysiąca dziewięciuset dolarów, czyli powinniśmy zlecieć o jakieś sześćdziesiąt procent. Także od tych poziomów, które są teraz, ten krach powinien być jeszcze, jeszcze większy. Jeżeli miałoby się powtórzyć to, co w historii już się wydarzyło kilkukrotnie, to co on nie przewidział oczywiście wtedy, bo to nie są lata, w których nawet on żył, ale z analogii rynkowej według niego, no to Bitcoin, znaczy Bitcoin S and P pięćset mogłoby spaść jeszcze o kilkadziesiąt dobrych procent. Wtedy to byśmy mieli naprawdę prawdziwy Armagedon. Czy pozwoli na to Fed? Nie sądzę, żeby do tego mogło dojść. Nie sądzę. Może to być za rok, za dwa lata, za trzy, ale na pewno nie teraz. Nie mogą sobie według mnie przynajmniej na to pozwolić, żeby do takiego krachu doszło, kiedy wybory mają po prostu no już tuż, tuż. S and P pięćset oczywiście, znaczy Nasdaq oczywiście te spadki miał większe wcześniej. Spółki technologiczne jednak tutaj są mniej inwestowane przez ludzi, no ale tutaj ten spadek też miałby się pogłębić, miałby zlecieć poniżej sześciu tysięcy ośmiuset punktów na jakieś sześć tysięcy punktów na Nasdaqu, więc no tragedia by się wydarzyła. Co po raz kolejny mówi, że kapitał by odpłynął od akcji, kapitał by przeszedł, teraz ciekawe do czego, pewnie do cashu. Ludzie w takich momentach chcą mieć cash, nawet jeżeli jest inflacja, to ludzie wolą ten rok potrzymać tą swoją gotówkę na inflacji ośmioprocentowej, czternastoprocentowej, jak jest w Polsce, niż inwestować w jakieś ryzykowne aktywa, które po prostu mogą spaść o kolejne kilkadziesiąt procent. Więc cash is the king w takich momentach i lepiej trzymać gotówkę, potracić nawet chwilę na inflacji, niż potem płakać, że kupiło się S and P pięćset czy Nasdaqa wysoko, a on spadł jeszcze o dobre kilkadziesiąt procent, więc no, czas pokaże. E, no i czy będą przeskakiwać ludzie do złota? Złoto, które po tym wybiciu oczywiście, e, po początku wojny, no spada, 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 tysiąc osiemset dwadzieścia dolarów za uncję. Wygląda to słabo, a jeszcze dostaliśmy takie, taką informację z Ugandy, że odkryli tam jakieś potężne, potężne złoże złota i to takie gigantyczne, które jest wyceniane na dwanaście przecinek osiem trylionów dolarów, czyli bilionów dolarów, na nasze by to było, <laughs> także potężna naprawdę suma.
Silver Star, Srebro kobietym, kobiecym okiem mówiła, że chyba ktoś tam grubo przeszacował, przeszacował te złoże i to raczej nie ma możliwości takiej, żeby to aż tak duże złoże złota było i ktoś tam chyba źle to wszystko obliczył po, podobno. Nie wiem, nie znam się, nie jestem w żaden sposób tutaj ekspertem, <laughs> ale wygląda to, jakby złota miało trochę przybyć do rynku. Co jest oczywiście plusem dla Bitcoina i dla całego rynku krypto, bo ludzie powiedzą, hmm, to po co ja mam kupować to złoto? Tam tyle w Ugandzie tego złota zaraz naprodukują, rzucą to wszystko na rynek, cena złota spadnie, to ja już sobie wolę kupić tego Bitcoina i zaryzykować, patrząc historycznie na to, że Bitcoin zawsze odbijał, a za złota co ja będę miał? Jeszcze te złoto spadnie z tysiąca ośmiuset na tysiąc sześćset, wtedy może kupię, może coś pomyślę, żeby swoim dzieciom to jeszcze przekazać, ale ja też chcę jeszcze żyć, ja też chcę jeszcze coś na tym rynku osiągnąć, więc wolę kupić sobie Bitcoina. Nie wiem, czy takie rozumowania będą u niektórych, czy nie. Dla mnie jest to całkiem logiczne, to dlatego, że ja jestem oczywiście zakochany w rynku krypto, inwestuję w rynek krypto poprzez kolegę, oczywiście fundusz Kolega Company. <laughs> No i dlatego może tak sobie to wszystko tłumaczę. A na końcu jeszcze I T Tech wrzucił taki swój wpis na Twitter, że ma swój dashboard z różnymi metrykami on-chain na CryptoQuancie. Oczywiście trzeba się tylko zalogować na CryptoQuanta i będziecie mieli dostęp do tego, jaki, jak wygląda dashboard od I T Techa i tam ma so-, swoje wszystkie metryki, z których możecie również korzystać i patrzeć sobie, coś na rynku krypto dzieje pod względem takich da-, danych analizy on-chain. I jak tam te bitcoiny wpływają, wypływają z giełd, ile wielorybów nowych powstało, ile zniknęło tych wielorybów. Także zachęcam do tego, żeby sobie na to zerknąć. Tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o takie moje przemyślenia makro i jak rynek krypto może teraz wyglądać. Dla mnie no nie ma szansy na jakieś ultra szybkie odbicie, jakieś V-recovery nie wchodzi w grę w ciągu najbliższego miesiąca czasu na przykład. To, że możemy mieć jeszcze taką podbitkę na, na przykład z tych dwudziestu tysięcy na jakieś dwadzieścia osiem, trzydzieści, coś co miałoby wyglądać podobnie jak na przykład przejście z trzech do czternastu tysięcy dolarów cztery lata temu, no jest taka szansa, że jeszcze coś takiego się wydarzy, więc oczywiście można by było wtedy zarobić podwójnie, to znaczy kupić teraz na dołkach, sprzedać tam i odkupić po kolejnym spadku, jeżeli taki by miałby oczywiście przyjść. Czas pokaże, zobaczymy recesję za pasem, aczkolwiek przedstawiciele Stanów Zjednoczonych mówią, że nie, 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 żadnej recesji nie będzie, nie doprowadzimy do tego, wszystko jest ok, wszystko jest git, po prostu chwilowo mamy gorszy okres. Zobaczymy, jak ten okres chwilowo gorszy potrwa długo. No i tyle. Tyle z moich przemyśleń. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Oczywiście łapa w górę i widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Cześć!